Przychodzi baba do lekarza z objawami anginy. Dzień dobry, mam gorączkę, boli mnie gardło i źle się czuję. W takim razie, droga pani, przypiszę czopki. Proszę używać codziennie wieczorem i na pewno pomogą. Proszę przyjść do kontroli za tydzień. Baba po dwóch dniach stosowania czopków poczuła się znacznie gorzej, więc poszła znów do lekarza. Panie doktorze, czuję się dużo gorzej po tych czopkach. Ciągle wymiotuję, mam większą gorączkę. Przypiszemy mocniejsze czopki, one pomogą. Do kontroli za tydzień. Baba zastosowała nowe czopki, poczuła się po nich jeszcze gorzej i po dwóch dniach udała się znów do lekarza. Panie doktorze, czuję się jeszcze gorzej po tych czopkach. Mam sraczkę, wymiotuję i czuję się okropnie. W takim razie przypiszemy najmocniejsze czopki na rynku, końską dawkę. One wszystkim pomagają. Do kontroli za tydzień. Baba po zastosowaniu nowego czopka posrała się, zemdlała i zasnęła w rzygach. Po przebudzeniu stwierdziła, że tak być nie może i poszła wściekła do lekarza, nawyzywać go, że się przez niego czuje chujowo. Panie doktorze, od tygodnia żygam, sram pod siebie, mdleję, a miałam przecież tylko anginę. Co mi pan zrobił najlepszego? No kurwa, niemożliwe. To co pani te czopki zjada, czy jak? Nie, kurwa, w dupę se wkładam.